Otrzymaliśmy dofinansowanie prawie cztery miliony złotych. Z naszej strony musi być wkład własny pokrywający piętnaście procent wartości zadania, to jest ponad siedemset tysięcy złotych, więc na to zadanie chcieliśmy przeznaczyć około cztery miliony siedemset tysięcy złotych. No niestety wpłynęła tylko jedna oferta z ceną nieco przekraczającą dwukrotność tej naszej kwoty. Ze zrozumiałych względów zarząd unieważnił to postępowanie i teraz szybko pracujemy nad przeredagowaniem wykazu wiat. Chcieliśmy mieszkańcom, pasażerom zaproponować wysokiej jakości i wiaty, i tablice, więc nieco musimy zejść na ziemię i dostosować się do możliwości finansowych. Na tych najbardziej głównych przystankach, na dziesięciu, chcieliśmy wymienić wiaty stalowe na wiaty masywne, aluminiowe i takie to są wiaty jak na naszym dworcu Z K K M w Chrzanowie przy ulicy Zielonej. Ale musimy z nich zrezygnować, bo niestety cena materiałów prawdopodobnie tak poszła w górę i będziemy skupiać się na wiatach, na zamówieniu wiat stalowych.
Cena takiej wiaty tutaj w specyfikacji jest dwukrotnie wyższa od tej, jaką kiedyś płaciliście?
Wyjątkowo w tym przetargu kazaliśmy zrobić ofertę ze specyfikacją poszczególnych elementów. I, i przykładem charakterystycznym jest wiata stalowa trzyprzęsłowa, taka jaką w grudniu, czyli kilka miesięcy temu, montowaliśmy na przystanku Valeo. Zapłaciliśmy za tą wiatę niecałe dwanaście tysięcy złotych, a w wycenie oferent za taką wiatę żąda ponad czterdzieści sześć tysięcy złotych. Z naszego rozeznania wynika, że to jest mocno przestrzelona cena. Myśmy dopasowywali ilość zadań, ilość wiat i tablic, znając aktualne ceny rynkowe. I spodziewaliśmy się, że ofert będzie co najmniej trzy, cztery, a wpłynęła tylko jedna oferta z takimi horrendalnie wysokimi cenami. Trzeba uelastycznić się i, i znaleźć możliwość rozwiązania. Mamy jeszcze czas na to, żeby ogłosić kolejne postępowanie z, ze zmodyfikowanymi wymogami. Idziemy do przodu.